Hasło w tym roku to dobro, czyli idziemy klasyką, że tak powiem, gatunku, była wolność, prawda, miłość i tak dalej, i tak dalej, młodość. My mamy dobro, a żeby zobaczyć, co dobrego dookoła nas jest, no to trzeba się trochę wysilić i trzeba trochę poszukać, a filmy dostarczają nam takich gotowych wskazówek.
Tych rzeczy, o których mówiłeś, będzie bardzo dużo. Jak zwykle te oboczności festiwalowe opolskich Lam są co roku coraz szersze, coraz ciekawsze. Tych doznań rzeczywiście artystycznych mamy dużo, bo wiele miejsc, instytucji też kultury miasta zaangażowanych jest w festiwal i dlatego on jest taki wyjątkowy, bo to nie jest tylko to, że idziemy i jak we Wrocławiu na Nowych Horyzontach staramy się obejrzeć 40 filmów w parę dni, prawda?
W jednym miejscu z reguły, albo w dwóch, bo tam jest jeszcze Dolnośląskie Centrum Filmowe i to są te miejsca, które odwiedzamy. Natomiast tutaj my zwiedzamy też Opole. Jesteśmy w Muzeum Wsi Opolskiej, jesteśmy w Wojewódzkiej Bibliotece, jesteśmy w Galerii Sztuki Współczesnej, Narodowym Centrum Polskiej Piosenki, plenerach, w różnych przestrzeniach kawiarnianych. Także na ten czas chcemy zamienić to miasto na miasto festiwalowe.
Jaki jest dla Ciebie tegoroczny festiwal, patrząc z kolei teraz już pod kątem tego, co proponuje przede wszystkim polskie kino, bo zacznijmy od tego, a później przejdziemy do tego nurtu amatorskiego, tego, od którego wywiodły się tak naprawdę opolskie Lamy, ale zajmijmy się tym, co niedawno też przeżywaliśmy i na festiwalu gdyńskim, co zobaczą widzowie w Opolu.
Na pewno zobaczą kino odważne. Nasza selekcja w pełnym metrażu i w dokumencie to jest to kino, które jest na najwyższym poziomie, na światowym poziomie, takie, które jest zrozumiałe we wszystkich, że tak powiem, zakrętach świata, więc cieszymy się bardzo. Nie będzie to Gdynia, bo Gdynia bardziej jest takim polskim piekiełkiem trochę, ale my wybieramy młodych reżyserów, odważnych reżyserów, tak jak mówi Agnieszka Holland, tych, którzy chcą coś ważnego powiedzieć i też w krótkim metrażu to samo.
No ale to też nie o to chodzi właśnie, żeby to była kopia Gdyni.
Jeśli chodzi o wydarzenia, to też idziemy niejako pod prąd. Bardziej staramy się stworzyć content, bo wiemy już, że z oglądaniem na przykład u młodych widzów jest kiepsko, ale może wrócimy do takiej formuły, która była kiedyś w kinach, że widz przychodził do miejsca, jakim było kino i mówi, co dzisiaj gracie, proszę bilet, nie? Bo promowanie tytułów konkretnych nie ma w tej chwili sensu dla młodego człowieka. Młody człowiek idzie w miejsce, które dla niego jest miejscem atrakcyjnym, fajnym, w którym chce się spotkać i tak dalej, i tak dalej. I chcemy, żeby festiwal był takim miejscem spotkań. I chcemy, żeby ten festiwal też był taką też wizytówką miasta Opola,
Ale on jest taką bardzo ciekawą platformą też właśnie miejscem.
żeby Opole na ten czas zaludniało się widzami, którzy przyjeżdżają specjalnie na ten festiwal do Opola, żeby zobaczyć te filmy w Opolu. Długa droga przed nami jeszcze, bo to musi infrastrukturalnie zadziałać. Natomiast bardzo się cieszymy z przyjaźni wielu restauratorów, od których dostajemy bardzo wspaniałą, wspaniałą współpracę z przyjaźni miejsc, które nas goszczą, hoteli, hosteli itd., itd., bo to cały czas nam powiększa tą płaszczyznę spotkania się nie tylko wewnątrz Opola, ale też zapraszania gości, którzy za każdym razem twórcy jak przyjeżdżają, mówią, że to jest cudowne miasto, miasto do przejścia na piechotę. Te miejsca też są bardzo blisko siebie. Staramy się zrobić tak, żeby to była dla nich też taka przygoda przebywania w mieście, a dla widzów też była przygoda przebywania razem z nimi.
Jak zwykle mamy oprócz fabuły, mamy retrospektywy, mamy panoramę kina światowego i tak dalej, i tak dalej. Tych filmów będzie łącznie multum.
Ja myślę, że każdy powinien znaleźć, ja tu nie będę punktował, nie będę zaznaczał, każdy powinien znaleźć coś dla siebie. Miłośnicy LARP-u i miłośnicy wspaniałej satyry Maćka Buchwalta i Kordiana Kądzieli, który przyjeżdża ze swoim filmem LARP premierowo. Będzie też Tak, dokładnie.
To mówimy o polskich akcentach też.
Będzie Manticora, która zrobi wiedźminowy pokaz ognia przed LARP-em. Już wszyscy, którzy wiedzą, co to jest LARP, czekają, przebierają nogami, żeby kupować bilety, żeby zdobywać te bilety na jeden, jedyny pokaz, który będzie w środę. Mamy wspaniałego Damiana Kocura z filmem, który był w zeszłym roku polskim kandydatem do Oscara, Pod wulkanem. Mamy Pod szarym niebem, nagrodzony ostatnio w Koszalinie przez Stowarzyszenie Kin Studyjnych, film, który pokazuje z kolei białoruską część historii, która też jest ważna. Otwieramy się też na te wszystkie różnorodności. Ten program jak gdyby pokazuje, nie wyklucza, a wręcz łączy. Dużo wydarzeń dla dzieci, stąd też w konkursie głównym Skarbek Tomka Jurkiewicza, przedpremierowo i spotkanie z dzieciakami, warsztaty, przygotowanie do seansu takie rasowe w Heliosie. Będzie się naprawdę dużo rzeczy działo i każdy musi usiąść nad programem i znaleźć coś dla siebie, znaleźć swoją drogę festiwalową. Jeżeli jest to tak utkane, że jeżeli chcę oglądać konkurs, to oglądam konkurs. Jeżeli chcę oglądać coś około tego wszystkiego, brać udział w wydarzeniach, no to wydarzenia są jak najbardziej na czasie. Filmy nieme z muzyką na żywo, Ziemia Dobrzenki zagrana w Skansenie, czyli w Muzeum Wsi Opolskiej, Brzdąc Charlie'ego Chaplina. Pojawimy się też u seniorów w Domu Pogodna Jesień z filmami, z warsztatami, ale też z Silent Disco, które będzie też dedykowane też seniorom, bo oni też chcą poczuć tą muzykę, wrócić do dawnych lat, mając 90 parę lat, usłyszeć czasami te wszystkie swoje brzmienia.
Swoje brzmienia, młodość.
Powoduje, że wracają te najpiękniejsze wspomnienia i my to też odczuwamy.
No i na koniec krótkie to pytanie. Obserwujesz, bo przecież na festiwal napływają filmy krótkiego metrażu, bardzo młodych twórców. Dla Ciebie co ważnego w tej 23. edycji, jeśli właśnie chodzi o to najmłodsze, chciałoby się powiedzieć, kino. Oczywiście myślę tutaj o tych młodych twórcach i ich filmach, których oglądaliście dziesiątki, zanim zakwalifikowaliście je do konkursu.
Ja się bardzo cieszę, że cały czas dobrze ma się polski dokument krótkometrażowy, animacja tak samo. Jeśli chodzi o fabułę, To widać tam poszukiwania. Chociaż wydaje mi się czasami, że ta fabuła mogłaby mieć trochę więcej przeszkód, bo nasi twórcy mają to do siebie, im bardziej jest trudno, i finansowo, i politycznie, i wszelako, to oni mają większy pazur. Więc tutaj oczekujemy, ale widać, że oni poszukują i to jest też bardzo piękne.
No ale co Cię urzekło w tej selekcji?
W tej selekcji przede wszystkim szczerość i ta chęć do poszukiwania swoich dróg, bo ja wiem, co się potem dzieje, bo potem ci twórcy jak Piotr Domalewski, który miał krótkie metraże na lamach, czy jak Damian Kocur, to są potem wielcy polscy twórcy filmowi, czy Emi Buchwald, nagrodzona teraz na festiwalu w Gdyni. Myśmy wysłali gratulacje do Emi od razu, dlatego że to jest nasza reżyserka. Ona dostała lamę za naukę w dokumencie, a potem za Moja piękna łąka kwietna dostała za fabułę. Także Emi ma dwie lamy już i myśmy mocno ściskali kciuki za ten film. Co prawda ten film nie może się z racji tej festiwalowej drogi znaleźć w tym roku w konkursie, ale na 100% go pokażemy w przyszłym roku. Nie ma duchów na dobrej, nie? Także to będzie naprawdę wielka przygoda. Pozdrawiamy Emi stąd na pewno. Żałujemy, że nie możemy jej mieć w programie, ale wiemy, że wśród tych młodych ludzi czają się twórcy, którzy będą mogli potem wracać do nas z wielkimi tytułami.